Spotkanie ostatniej szansy, w MZ przerwane, spotkanie ostatniej szansy, pielęgniarek z przedstawicielami MZ przerwane. Jesteśmy nadal otwarci na dialog z pielęgniarkami. Nie zamykamy się na rozmowę, ale istotne jest, by ta grupa zawodowa była reprezentowana przez wszystkie związki, przekazał rzecznik prasowy Ministerstwa Zdrowia Wojciech Andrusiewicz po spotkaniu ze środowiskiem pielęgniarek, które zostało przerwane. Jesteśmy otwarci na dialog z paniami pielęgniarkami i położnymi. Nie zamykamy się na rozmowę zarówno w ramach zespołu trójstronnego, gdzie ustalane są kwestie zarobków, jak i podczas spotkań ze związkami. Dla nas jednak ważne jest też to, by dana grupa zawodowa była reprezentowana przez wszystkie związki zawodowe. Nie rozumiemy więc dzisiejszego oburzenia ze strony pielęgniarek OSPIP, powiedział Andrusiewicz po poniedziałkowym spotkaniu z pielęgniarkami i położnymi m.in. z Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych na Miodowej. Nieproszeni goście po południu w poniedziałek w siedzibie Ministerstwa Zdrowia odbyło się spotkanie pielęgniarek i położnych. OSPIP opisał je jako spotkanie ostatniej szansy. W spotkaniu tym, na zaproszenie ministra zdrowia Adama Niedzielskiego, uczestniczyły również przedstawicielki innych związków zawodowych pielęgniarek, OPZZ i Solidarność, co stało się powodem przerwania rozmów. Ku naszemu zaskoczeniu panie pielęgniarki z OSPIP opuściły spotkanie, twierdząc, że pojawili się niezaproszeni goście, przedstawiciele OPZZ i Solidarności, czyli związki, które też zrzeszają tę grupę zawodową, wyjaśnił. Stanowisko resortu. Rzecznik dodał, że stanowisko resortu jest jednoznaczne, polem do toczenia negocjacji finansowych jest zespół trójstronny do spraw ochrony zdrowia. To jest określone ustawowo. Tam toczą się rozmowy w sprawie zarobków, podkreślił. Równocześnie rzecznik MZ przypomniał, że na posiedzeniu zespołu przedstawione były propozycje dotyczące minimalnych wynagrodzeń w sektorze zdrowia, w tym pielęgniarek. Zaznaczył, że projektem nowelizacji ustawy o minimalnych wynagrodzeniach w ochronie zdrowia rząd zajmie się na najbliższym posiedzeniu planowanym na środę. W projekcie gwarantujemy minimalne progi wynagrodzenia, poniżej których schodzić nie można. Tego jeszcze nie było w historii, powiedział. Zaznaczył, że resort jest gotowy jeszcze negocjować współczynnik wynagrodzenia dla pielęgniarek z licencjatem. Chodzi o to, by go podnieść. Panie stwierdziły, że dalsze negocjacje mogą toczyć się w siedzibie OSPIP, a nie w resorcie. Odniósł się do różnic w stanowiskach. Najniższe wynagrodzenie. Ministerstwo Zdrowia skierowało do prac rządu projekt nowelizujący przepisy dotyczące minimalnych wynagrodzeń w ochronie zdrowia.
Chodzi o projekt nowelizacji ustawy o sposobie ustalania najniższego wynagrodzenia zasadniczego niektórych pracowników zatrudnionych w podmiotach leczniczych oraz ustawy o zmianie niektórych ustaw w celu zapewnienia w okresie ogłoszenia stanu zagrożenia epidemicznego lub stanu epidemii. Jak uzasadnił resort, zmiany są efektem ustaleń poczynionych w ramach prac Trójstronnego Zespołu do Spraw Ochrony Zdrowia i odzwierciedlonych w stanowisku tego zespołu z dnia 17 marca 2021 rok, dotyczących wdrożenia nowych rozwiązań odnoszących się do sposobu ustalania najniższych wynagrodzeń zasadniczych w podmiotach leczniczych. Wnioskodawca wyjaśnił dalej, że chodzi o podwyższenie współczynników pracy dla wszystkich grup zawodowych wyszczególnionych w załączniku do ustawy z dnia 8 czerwca 2017 rok o sposobie ustalania najniższego wynagrodzenia zasadniczego niektórych pracowników zatrudnionych w podmiotach leczniczych.